W obliczu dynamicznie zmieniających się trendów, firmy poligraficzne muszą sprostać rosnącym wymaganiom rynkowym. Pomóc w tym mogą zaawansowane systemy automatyzacji i sztucznej inteligencji, takie jak stworzony przez polskich informatyków IPOsystem. Jest to pierwszy na świecie autonomiczny system decyzyjny wykorzystujący algorytmy wąskiej sztucznej inteligencji, który samodzielnie i bezpośrednio steruje produkcją. Efekty jego wdrożenia potrafią być imponujące, o czym przekonaliśmy się, odwiedzając firmę Drukpolska. Producent z Golęczewa w Wielkopolsce może się poszczycić ponad dwudziestoletnim doświadczeniem na rynku poligraficznym. Firma specjalizuje się w produkcji wysokiej jakości artykułów reklamowych. Oferuje kalendarze personalizowane, a także produkty premium, wykonane przy zastosowaniu zaawansowanych technik zdobienia. Oprócz tego w portfolio firmy znajdziemy gry i puzzle. Drukpolska oferuje swoim klientom wsparcie graficzne, a zautomatyzowane linie produkcyjne gwarantują szybkie terminy realizacji oraz konkurencyjne ceny. Jakim wyzwaniom zatem musiała sprostać firma, aby móc oferować klientom tak zaawansowane usługi? Był to szereg problemów związanych z efektywnym planowaniem i zarządzaniem zasobami na halach produkcyjnych, z jakimi boryka się wiele polskich firm. Wdrożenie IPOsystem pozwoliło nie tylko uporać się z tymi problemami, ale także przyniosło zaskakujące efekty.
Dzięki I P O staliśmy się inną firmą. Mamy lepsze ceny, szybszy termin realizacji i spokojniejszą produkcję.
Przekonajmy się, jak IPOsystem sprawdził się na hali produkcyjnej Drukpolska. Przede wszystkim system w pełni zautomatyzował proces zarządzania produkcją. Wcześniej firma traciła dużo czasu i energii na zorganizowanie produkcji zgodnie z przyjętym planem. Teraz cały ciężar planowania i wyznaczania poleceń pracownikom przejął IPOsystem. Narzędzie w czasie rzeczywistym podejmuje optymalne decyzje o doborze pracowników do kolejnych prac, co eliminuje potrzebę ręcznego planowania. System można porównać do inteligentnej nawigacji, która wskazuje pracownikom, co mają robić w danym momencie.
IPOsystem, dzięki temu, że zna nasze maszyny, wie, jakie są ich możliwości, zna umiejętności każdego pracownika oraz technologię dla wszystkich produktów, może planować produkcję samodzielnie, całkowicie sam. Rozdysponowuje zlecenia na poszczególnych pracowników całkowicie automatycznie.
Kolejnym wyzwaniem na hali produkcyjnej był problem z nadzorem nad realizacją poleceń, a więc sprawdzania, czy pracownicy realizują pracę z odpowiednią wydajnością i czy spełniają wymagania jakościowe. Teraz IPOsystem automatycznie mierzy czas trwania pracy i informuje o przekroczeniach norm dotyczących realizacji określonych poleceń.
Pozwala na to mechanizm praca-raport, praca-raport, dzięki któremu system samodzielnie steruje pracą każdego pracownika i stanowiska pracy na hali produkcyjnej, eliminując potrzebę bieżącego harmonogramowania.
Wyzwaniem dla firmy była także możliwość szybkiej realizacji ważnych zamówień. Zazwyczaj taka realizacja trwała około pięciu dni. Wdrożenie IPOsystem umożliwiło realizację ważnych zamówień w ciągu jednego dnia i wprowadzenie oferty turbo bez dodatkowych opłat ze strony klienta. Kolejnym wyzwaniem było wykonywanie rzetelnych kalkulacji. Wcześniej realizowano je w Excelu, co dawało efekty dalekie od zadowalających. Teraz IPOsystem dokładnie weryfikuje koszty materiałów oraz rzeczywisty czas wykonania poszczególnych operacji.
Dzięki temu modułowi wycen obniżyliśmy ceny na wiele produktów i możemy proponować atrakcyjne oferty w tych produktach, w których się specjalizujemy.
Kolejnym wyzwaniem była realizacja zleceń, które miały wiele wariantów. Moduł parametryzacji IPOsystem pomógł firmie poradzić sobie z tym wyzwaniem. Umożliwia on automatyczne zbudowanie pełnej technologii wykonania zlecenia, kalkulacje i uruchomienie produkcji bez udziału menadżerów. Wdrożenie tej funkcji pozwoliło wprowadzić pięćdziesiąt nowych produktów, każdy z nich w setkach możliwych wariantów.
Zdecydowaliśmy się na IPOsystem, aby pomogło nam w produkcji. Po wdrożeniu okazało się, że to jest coś więcej niż tylko pomoc. Wcześniej planowanie produkcji dla setek zleceń było bardzo trudne, czasochłonne, a czasami nawet niemożliwe.
Zyskali także klienci. IPOsystem umożliwia bardzo łatwy i wiarygodny dostęp do informacji, na jakim etapie znajduje się ich zamówienie. Dzięki IPOsystem firma Drukpolska zoptymalizowała procesy produkcyjne, obniżyła koszty, wprowadziła wiele nowych produktów, a to wszystko bez konieczności zatrudniania kolejnych pracowników, z maksymalnym wykorzystaniem dotychczasowego parku maszynowego. Wdrożenie tego innowacyjnego rozwiązania dało nowy impuls w rozwoju firmy.